Witajcie widzowie, tutaj wasz 2137 youtuber Quartzy. Jestem bardzo zachwycony odbiorem ostatniego materiału. Zrobił on 150 wyświetleń w 2 dni. To naprawdę niesamowity wynik jak na mój kanał. No. Jeśli pod tym filmem dobijemy do 3 lajków, no to robimy serię Survival. I zacznę. No i ten. Zapraszam do oglądania. Już to obudowę łóżka widzieliście w ostatnim odcinku. Bang, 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 bang. Możemy lecieć. 4. Ok. Dobra. Zabraknie nam bloków. Pyk. Weźmy sobie dynamity na wszelki wypadek. O, takie coś jeszcze weźmiemy. Jeszcze, o. Dobra, mamy tutaj do czynienia z typową Szwajcarią, jeśli chodzi o styl gry. Ale żadna forteca nie jest nie do przebicia. Każdą fortecę da się przebić. Weźmy sobie o takie coś i jeszcze nie wiem. Będzie kolejny diament. Boink. I sobie kupię, nie wiem, z upgrade'ów. Ostrość. Myślę, że to dobra inwestycja. Hop. To nie jest nam potrzebne.
Kurde, spadłem. Dobra. To było na przypale, ok? To był przypał. Pyk, pyk, pyk i pyk. Już taki zestaw mi wystarczy. Ale hakba! Wow! Ale mnie wywaliło. Prawie w kosmos. Dobra, nieważne. Musimy zniszczyć łoże niepościelone. Jeszcze jakieś klocki do podbudowania by się przydały. Dzięki. Dobra. To był spontaniczny błąd. No, Q i W są obok siebie na klawiaturze. Mogło mi się pomylić, tak? No, weźmy to, to i to. Mam nadzieję, że to mi wystarczy. Zrobię sobie jakiś bunkier. Nie wiem, co to miało być, ale okej. Aha! Pięknie. Łatwiutko. Takimi, no to co, lecimy może z jeszcze jednym. Mi się wydaje, że Luki i ty raz, dwa, trzy jest kompetentnym przeciwnikiem. Kurde, nie ma żadnej mapy. Niech już będzie ta. A dobra, nie. Już wiedział, że ma do czynienia z youtuberem. <laughs> Dobra. Dobra, niech już tak będzie. Mu napiszę, aby go poinformować. Dobra. Zgadza się chyba na udostępnianie jego wizerunku w internecie. Mi się wydaje, że ostatnio zaczęła mówić coraz płynniej. I wy też macie takie wrażenie, widzowie? Napiszcie mi w komentarzach, czy coś. A z tych mi starczyło wełny. Napiszę mu kanał. Na 30 sekund nie opłaca się czekać. Wsadźmy tu diamenty. Zbierzmy itemy. Weźmy sobie zbroję. Mieczyk, Fireballa, Silverfisha i Bridgega. Nie wiem, co to było, ale okej. Co on tam robi? O nie, on ma... Endstone'a, no nie. Najgorzej. Będziemy potrzebować kilofa. Nie wiem, dlaczego tutaj można kupić od razu diamentowy. Czy to jakiś błąd, czy co? Powiedzcie mi. Wiem, że za dużo łamania czwartej ściany w tym filmie, ale niech będzie. 3 silverfishe, brzmi nieźle.
W ogóle planuję dzisiaj zrobić dużo rzeczy. Nie tylko na tym kanale. Ale o tym dowiecie się w swoim czasie. Weźmy refa. No to co? No to lecimy! Głowa w betoniarce! Budowa. Danie. Ich bin coming for you. Ładnie. Jakieś te rundy w Bedwars za proste. No to co, widzowie? Jeszcze jedna rundka i kończymy? Wejdźmy na Xenos. Xenos na przykład. Nie lubię tej mapy, ale już niech będzie. Dlaczego na Xenosie to łóżko jest tak bokiem? Może mi ktoś to wytłumaczyć? Kto się zna na RGMC? Kto pracował nad mapami w Bedwars czy coś? Dobra, wiem, że diamenty mam obok. O, chyba klocków na styk wystarczy. 2, 1, 0. Jeszcze dwie deski. I mogę zebrać pierwsze słodkie emeraldy.
20 sekund, okej. Czy się opłaca zostać? I tak będę musiał zawrócić, więc nie. Oho, brydżuje się. Będę się gdzieś schować. Nie spodź. Ale badziewnie się brydżuje. Będąc szczerym. Normalnie Speed Bridge Pro z niego. A 4 emeraldy, jeszcze tam czekają diamenty. Na razie wszystko idzie dobrze. Schowajmy je na razie, by mi nikt nie ukradł. Pyk. I chyba szarpa sobie kupię. Dobra. Dobra, chyba... O ty gruba bulwo! Po co ja brałem bridge? Znowu wysadzili mi dom. A, bo mam most szerokości 2, a on tylko 1. XD. Pup. Dał. Łóżko odsłonięte, gra w zasadzie wygrana. Da. Dobra, i tak wygrałem w zasadzie. Pyk, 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 pyk. Jeszcze jeden żelazo by się przydało. Dzięki. Pyk, pyk, pyk. I pyk. O, idzie, idzie gruba bulwa. Ma notebook sticka czy co? Da, straciłem go do przepaści. No co widzowie, dziękuję za oglądanie tego seansu. To były trzy raczej szybkie gierki. Nie wiem, czy one by dążyły do rekordu mojego. Sprawdzę to w montażu. I tak wam dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że zasubskrybujecie ten kanał. O, mi na tym zależy. I tak dziękuję za oglądanie. Neira.